Kraina pomiędzy rzekami. Mezopotamia. Część trzecia. Niniwa. Starożytne miasto położone w północnym Iraku nad rzeką Tygrys, na przedmieściach Mosulu. Pierwsze ślady osadnictwa pochodzą z szóstego tysiąclecia przed naszą erą. Cztery tysiące lat później Niniwa stanowiła kolejno istotny ośrodek handlowy i religijny – akadyjski, babiloński i kasycki. Od trzynastego wieku przed naszą erą miasto było już centrum politycznym Asyrii, w którym powstawały królewskie pałace. Pod rządami króla z dynastii Sargonidów, Sancheryba, około roku siedemset piątego przed naszą erą Niniwa stała się stolicą Imperium Asyryjskiego oraz jednym z najważniejszych miast starożytnego Wschodu. W sto lat później w metropolii wybudowano kolejne pałace oraz obszerną bibliotekę, a Asyryjczycy uzyskali kontrolę nad Egiptem. W roku sześćset dwunastym przed naszą erą Niniwa została zniszczona przez ludy Medów i Babilończyków, a jej upadek stał się symbolem ostatecznej zagłady Asyrii. Badania archeologiczne rozpoczęte w dziewiętnastym wieku pozwoliły odsłonić pozostałości murów obronnych, pięć bram miejskich, świątynie Isztar i Nabu, fragmenty pałacu króla Sancheryba i pałacu króla Assurbanipala. Na ścianach odkryto zachowane reliefy przedstawiające sceny wojenne i myśliwskie. Zachowały się także wielkie rzeźby portalowe i pozostałości malowideł ściennych. Archeolodzy odnaleźli także królewskie archiwum Sancheryba, zawierające między innymi opis wojennych podbojów. Odzyskano dwadzieścia cztery tysiące glinianych tabliczek z biblioteki Assurbanipala, zawierających między innymi epos o Gilgameszu, opowieść Utnapishtim, czyli mezopotamską wersję mitu o potopie, oraz Enuma Elish, epos o stworzeniu świata. Odkrycie wielkiej biblioteki stworzyło możliwość odtworzenia intelektualnego i duchowego dziedzictwa starożytnej Mezopotamii. Odnalezienie miasta stało się także dowodem, że Pismo Święte to nie tylko księga religijna, lecz także źródło historyczne.
Niniwa jest kilkanaście razy wspominana w Biblii, między innymi w Księdze Rodzaju, Księdze Królewskiej i Księdze Izajasza. Metropolia stanowiła cel misji proroków, w tym Jonasza. Ten izraelski prorok żył w ósmym wieku przed naszą erą i nawoływał do nawrócenia Niniwy. W przeciwnym razie ulegnie ona zagładzie.